Witam. Nazywam się Vanessa, a historia, którą opowiem, jest osobistym świadectwem mojego odkrywania siebie i swojej tożsamości. To opowieść o tym, jak pozornie małe wydarzenia z przeszłości mogły ukształtować moje życie w sposób, którego się nie spodziewałam. Początek kanikuły z dwa tysiące czwartego roku. W dwa tysiące czwartym roku, będąc jeszcze dzieckiem, odkryłam rosyjską piosenkę Kanikuły, która stała się moją obsesją. Każdego dnia słuchałam jej w kółko, jakby miała być remedium na codzienne troski. Muzyka, jej rytm i teksty wprowadzały mnie w świat, w którym czułam się bezpiecznie i szczęśliwie. Nie zdawałam sobie sprawy, że ta piosenka, której słuchałam z takim zapałem, stanie się początkiem moich problemów. Wkrótce zaczęły się żartobliwe przezwiska od rówieśników. Moje zamiłowanie do piosenki było dla nich pretekstem do drwin i kpin. Niezrozumienie i wyśmiewanie, z jakim się spotkałam, zasiały we mnie ziarno niepokoju, które powoli zaczęło kiełkować. Odkrywanie femboizmu, rok dwa tysiące szesnasty. Minęło dwanaście lat. Wkrótce po rozpoczęciu nauki w szkole średniej zainteresowałam się femboizmem, ruchem kulturowym, który wciągnął mnie swoją estetyką i filozofią. Używanie kobiecych ubrań, wyrazista makijaż i fascynacja feminizmem stały się częścią mojego codziennego życia. W tym okresie zaczęłam zauważać, że coś we mnie się zmieniało. Z zewnątrz wszystko wyglądało na idealne. Otaczałam się kobietami, które inspirowały mnie do bycia sobą i wyrażania swojej kobiecości. Ale wewnętrznie czułam, że coś jest nie tak. Pojawiły się wątpliwości dotyczące mojej tożsamości płciowej, które nie potrafiłam zrozumieć ani wyrazić. Nie zdawałam sobie sprawy, że moje zainteresowanie femboizmem mogło wpływać na moje poczucie tożsamości płciowej. Z dnia na dzień zaczęłam coraz bardziej identyfikować się z kobiecym ciałem i osobowością, co prowadziło do wewnętrznego konfliktu i niepokoju. Moje życie zaczęło być pogrążone w chaosie emocjonalnym, gdy próbowałam pogodzić się z tym, co czułam, a tym, kim byłam w rzeczywistości. Ostateczne odkrycie, droga do coming outu. Z czasem doszłam do wniosku, że moje problemy z tożsamością płciową były głęboko zakorzenione. Odkrycie femboizmu było dla mnie pewnym krokiem w kierunku zrozumienia samej siebie, ale jednocześnie ujawniało głębsze pytania i wątpliwości, które musiałam rozwiązać. Przeszłość, zaczynając od obsesyjnego słuchania Kanikuł, aż po zainteresowanie femboizmem, była niczym innym jak moim osobistym prowadzeniem do odkrycia własnej tożsamości. Wiedziałam, że muszę stawić czoła prawdzie o sobie, niezależnie od tego, jak trudna i przerażająca może się ona wydawać. W końcu podjęłam decyzję, by zrobić coming out jako transpłciowa dziewczyna. To było wyzwanie, które wymagało ogromnej odwagi i wsparcia, ale czuję, że to był krok ku prawdziwemu zrozumieniu samej siebie. Moje życie, choć jeszcze pełne wyzwań, zaczęło się układać w sposób, który dawał mi poczucie prawdziwej tożsamości i spokoju.
Zakończenie, moja podróż od kanikuł po femboizm była pełna zwrotów akcji i odkryć. Pozornie drobne wydarzenia, takie jak obsesja na punkcie piosenki, miały większy wpływ na moje życie, niż mogłam sobie wyobrazić. Ostatecznie to, co zaczęło się jako niewinne zainteresowania, doprowadziło mnie do odkrycia prawdziwej siebie. Moje życie jest teraz świadectwem tego, jak ważne jest zrozumienie siebie i odwaga w odkrywaniu prawdy o własnej tożsamości. Opowiadała Vanessa.